Epidemia związana z COVID-em wymusiła na rynku pracy rozpowszechnienie pewnych rozwiązań, które już funkcjonowały, czyli tak zwanej pracy zdalnej, pracy poza biurem, poza głównym miejscem wykonywania pracy przez pracownika, z uwagi na obostrzenia i stan pandemii, ale trzeba pamiętać, że takie rozwiązania dotyczące pracy zdalnej to już funkcjonowały. Mieliśmy tak zwany home office, który był praktykowany u niektórych pracodawców. Mieliśmy też instytucję telepracy, która była regulowana, która jest uregulowana w kodeksie pracy, ale z uwagi na pewne szczególne regulacje i wymogi, takiego powszechnego odzewu na rynku pracy nie znalazła. Teraz to się zmieniło, bo od marca tego roku mamy ogólne uregulowanie pracy zdalnej w ustawach covidowych i zgodnie z informacjami z tego tygodnia jest pomysł, aby pracę zdalną na stałe wprowadzić do kodeksu pracy. To jest pomysłem bardzo dobrym, bo to rozwiązanie teraz jest szeroko stosowane i przez pracodawców, i też pracownicy wnoszą, aby w taki sposób pracę wykonywać. Pojawił się w tym tygodniu projekt Ministerstwa Pracy, który szczegółowo przedstawia, co będzie zmienione i w którym kierunku to będzie podążało. Na przyszły tydzień zaplanowane jest spotkanie Rady Dialogu Społecznego, która będzie omawiać przyjęte rozwiązania. Co się zmieni? No przede wszystkim praca zdalna będzie na stałe wprowadzona do kodeksu pracy i zastąpi regulację telepracy. I to jest rozwiązanie w dobrym kierunku, bo utrzymywanie tych dwóch instytucji raczej większego sensu nie ma. Z tego projektu, z tego wstępnego projektu, który jest, tak jak powiedziało ministerstwo, zaproszeniem do dyskusji, wynika parę takich podstawowych zasad. To znaczy, że praca zdalna czy zasady pracy zdalnej co do zasady będzie ustalał pracodawca z pracownikiem, czyli będzie wymagane porozumienie i które może być zawarte w trakcie pracy lub też przy zatrudnianiu pracownika do pracy u pracodawcy. Wyjątkiem będzie jednostronne polecenie pracy zdalnej przez pracodawcę. Będzie to dotyczyć właśnie sytuacji pandemii, epidemii, czy też gdy wymaga tego zapewnienie pracownikowi bezpiecznych, higienicznych warunków pracy. Oczywiście tutaj są troszeczkę, jest głosów krytycznych, że to może być niedopowiedziane, co to znaczy ta